Jeśli interesuje Was tematyka części mowy, to zapraszam Was do oglądania tego filmu, dlatego że pokażę Wam wszystkie pomoce, jakie do tej pory stworzyłam właśnie do przećwiczenia części mowy. I wszystkie pomoce są wydrukowane mm, albo narysowane przeze mnie. Także to, to są to tak zwane pomocy D I Y, bardzo proste do wykonania. Potrzebny tylko karton, marker i czasem drukarka. Części mowy to jest w ogóle taki dziwny temat, dlatego że uczymy się tego w pierwszej klasie, w drugiej klasie, w trzeciej klasie, do ósmej klasy chyba tak naprawdę uczymy się tych części mowy, później tej, tej części zdania, e, a później jeśli z tego nie korzystamy, to to zapominamy. Naprawdę ja mam znajomych, którzy w tym, gdybym teraz im powiedziała, podaj przykład, nie wiem, e, przymiotnika, nie, dobra, rzeczownik, czasownik, przymiotnik, myślę, że każdy zna i pamięta, ale już z tymi innymi, jak przysłówek, jak, e, nie wiem, zaimek, już nie powiem o partykule, e, no to z tym jest o wiele, o wiele trudniej. Ale no też z drugiej strony nie jest to na tyle trudne, aby to tak jakby dzieciakom odpuścić. One muszą się czegoś uczyć, muszą poznawać różne rzeczy, muszą trenować te swoje mózgi, no muszą się uczyć, muszą cały czas, może nie cały czas, ale muszą też poznawać różne rzeczy, które być może ich niekoniecznie interesują, ale pokazać im, w jaki sposób te rzeczy nieinteresujące mogą jednak zrozumieć, zapamiętać, no bo tak życie wygląda, że nie zawsze robimy to, na co mamy ochotę. Siedzę tutaj, dlatego że właśnie w tych szafkach mam poukładane wszystkie rzeczy, które są mi potrzebne do ćwiczenia właśnie części mowy, żeby było mi łatwiej to wszystko ogarnąć. W jednej mam mm, takie podstawowe rzeczy na sam, sam początek, natomiast tutaj dalej mam chyba rzeczownik, czasownik, przymiotnik i już w każdej szufladzie jest, są tak jakby bardziej e, szczegółowe rzeczy, które dziecko musi poznać. No dobra, no to jedziemy e, i patrzymy, co jest w tych szufladach. A więc w tej pierwszej szufladzie mam takie samodzielnie wykonane tacuszki, po prostu z papieru. Tacki z twardego papieru i w środku są, tutaj na różowym są pytania, ale na niebieskim są po prostu napisane właśnie przymiotniki. Przymiotnik jest opatrzony symbolem taki jak według metody Montessori, więc tu mamy po prostu przymiotniki w odpowiednim kolorze. Tutaj mamy rzeczowniki, rzeczownik jest czarny, czarny trójkąt, czyli symbol też z Montessori. Na białych kartkach, żeby było trudniej, czyli wtedy, kiedy już mieszamy różne słowa, różne wyrazy, które dziecko ma przeczytać i zadecydować, czy to będzie czasownik, przymiotnik czy rzeczownik. E, Tutaj na początek, na czarnym tle właśnie rzeczowniki, chyba razem też z, tak, z obrazkami. No i wiadomo też czasownik, też tutaj opatrzony symbolem.
Kiedy dziecko pozna już trzy części mowy, to właśnie jedną z rzeczy, którą robimy, tutaj w tym pudełeczku mam różne części mowy, które dziecko po prostu dopasowuje na podstawie pytań, jakie zadaje mm, określona część mowy. A tu mamy, tutaj mamy całe zdania, jeśli chciałabym, aby tutaj dziecko wyszukiwało rzeczowników, czasowników, przymiotników i tak dalej. Ale przejdźmy do tych bardziej ciekawszych szuflad, czyli na przykład tu mamy przymiotnik. Siema, jestem przymiotnik. Jeśli chodzi o te symbole, o których mówiłam wcześniej, więc tu mamy symbole Montessori, kupione z firmy Boost, strasznie fajne y, zabawki, skrzynka gramatyczna. Y, I tutaj właśnie mamy symbole, które symbolizują części mowy, jak na przykład rzeczownik, tutaj mamy właśnie przymiotnik i tutaj mamy e, czasownik. E, to się później może przydać w różnych ćwiczeniach, na przykład do tego, że jeśli mamy czasownik e, i jeśli mamy przysłówek, to dziecko może zauważyć, że to jest koło i to jest koło. No właśnie, no bo czasownik e, mówi nam o czynnościach, a na przykład przysłówek może nam określić te czynności, czyli na przykład biega szybko, biega wolno, je niechlujnie i tak dalej. Tak samo możemy zauważyć, że mamy rzeczownik i mamy przymiotnik. Rzeczownik jest czarny i duży, przymiotnik jest troszeczkę mniejszy, niebieski. Rzeczownik to na przykład niech będzie osoba, e, mama i przymiotnik opisuje tę mamę. Jaka mama? Dobra. E, mamy kot. Jaki kot? Czarny. E, mamy na przykład roślinę, czyli na przykład tulipan. Jaki? Pachnący. I czas na rzeczownik. Kto to i co to. O, i tutaj z kolei rzeczowniki e, dzielą się na pewne kategorie, czyli na przykład zwierzęta i w kształcie trójkąta, osoby, części ciała, jedzenie i picie, przyroda, no i rośliny, bo przyrodę też można w rośliny włączyć, e, kraje, państwa, kontynenty, planety. E, Rzeczownik często jest wprowadzany właśnie jako ta pierwsza część mowy i czasem jest ona trudna do zrozumienia. Jak jakieś słowo jest czymś innym, jak jakieś słowo, na przykład mama, nagle staje się rzeczownikiem. I właśnie tutaj dobra jest kategoria, tak, że mamy różne słowa i te różne słowa klasyfikujemy pod różne kategorie. Od tego warto właśnie zacząć. I co tu mam jeszcze w rzeczowniku? No i rzeczownik oczywiście ma liczby, liczba mnoga i liczba pojedyncza, to jest dla dzieci raczej łatwe. Trudniejsze natomiast są rodzaje. Rodzaj męski, żeński, nijaki, niemęskoosobowy i męskoosobowy. Jeśli pracujecie z małymi dziećmi, to te na razie w liczbie mnogiej można sobie odpuścić. Zostajemy na męski, żeński i nijaki i tutaj właśnie mamy Mamy takie rzeczowniki e, i może najpierw nie robimy na tym, tylko mogę pokazać dziecku, że mamy słowa, przed którymi można powiedzieć ten, mamy słowa, przed którymi można powiedzieć ta i to. Na przykład ja, kot. To jest kot. To jest ten kot, to jest ta kot, to jest to kot, to jest ten kot. To jest ten ściana, to jest ta ściana, tak, to jest ta ściana. To jest ten biuro, to jest ta biuro, czy to jest to biuro? To jest to biuro. I tak dalej, i tak dalej. Właśnie, więc najpierw dzielimy w ten sposób i później mówimy, no więc tutaj mamy rzeczowniki w rodzaju męskim, tu mamy rzeczowniki rodzaju żeńskiego, a tu mamy rzeczowniki rodzaju nijakiego i później z biegiem czasu, często stosując te określenia, często używając tych słów, dziecko po prostu się tego nauczy i zapamięta. Więc zaczynamy od takich intuicyjnych podziałów, a później przechodzimy już na konkretne nazwy. E, siema, jestem przymiotnik, więc zobacz, to jest przymiotnik i możemy z dzieckiem robić taką jakby gazetkę. Czyli mogę tutaj położyć siema, jestem przymiotnik. Co ja tutaj o przymiotniku jeszcze mam? Wyrazy, e, które są przymiotnikami, czyli na przykład wysoka, niski, grube i tak dalej, i tak dalej, czyli po prostu przymiotniki. Jaki, jaka, jakie. Robiłam coś takiego, czyli mamy jabłko. Okej, mamy jabłko, ale wiemy, że jabłko to rzeczownik. Zaczęłam od przymiotnika, powinnam zacząć może od rzeczownika. Jabłko to jest rzeczownik, bo co to? To jest jabłko, więc spoko. Mamy rzeczownik jabłko, ale jakie to jabłko jest? Jakie to jest? I tutaj mamy taką e, tablicę, e, która ma po prostu utrwalić słowo przymiotnik, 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 przymiotnik. Czyli jabłko. Jakie jest jabłko? Szukamy przymiotników. Jakie jest jabłko? Kwaśne. Jakie jest jabłko? Dojrzałe. I tutaj przy okazji rozwijamy słownictwo. Drogie. Oczywiście słodkie i okrągłe. Zazwyczaj dzieci, kiedy zaczynają pracę, to pierwsze przymiotniki i czasami jedyne przymiotniki to są kolory, tak? Czyli jaki jest banan? Żółty. Jakie jest jabłko? Czerwone. Jaka jest śliwka? Fioletowa. Więc rozwijamy, rozwijamy, rozwijamy dalej słownictwo. O, ukryło mi się najważniejsze pytania, na jakie e, odpowiada przymiotnik, czyli jaki, jaka, jakie. I tutaj zamiast właśnie e, kropki przy znaku zapytania narysowałam ten trójkąt, żeby to się po prostu kojarzyło. Jaki, jaka, jakie. Na przykład jakie jest jabłko, ale też na przykład jaki jest chłopak. I troszeczkę tu w inny sposób zrobiłam, bo jest chłopak oczywiście oznaczony Oznaczony, że to jest rzeczownik, chłopak to jest rzeczownik, ale jaki? I tu mamy już przymiotniki i tu już nie ma słowa przymiotnik, ale po prostu jest symbol przymiotnika. Jaki jest ten chłopak? Proszę bardzo, przystojny jest chłopak, rozgadany jest ten chłopak, pracowity i fajny. No i można pytać, czy wszystkie cechy są pozytywne, czy są jakieś negatywne, a na przykład co byś powiedziała, czy powiedział negatywnego, co jaki chłopak może być, żeby też rozbudowywać słownictwo, żeby dziecko miało coraz bardziej bogate słownictwo, ale też żeby tak jakby tych więcej przymiotników wymyślało. Rodzaje. Rodzaj męski, żeński, nijaki, męskoosobowy, niemęskoosobowy i tutaj po prostu mamy różne takie, które trzeba dobrać określenia. Na przykład młodzi. Jaki to będzie rodzaj. No i mamy też coś takiego, czyli stopniowanie. Stopniowanie przymiotnika to jest bardzo charakterystyczne właśnie dla przymiotnika, czyli skoro stopniowanie, to musi być stopień, czyli mamy takie schody, e, miły, milszy, najmilszy, równy, wyższy, najwyższy, albo też takie stopniowanie, albo też takie stopniowanie, albo też pomyślałam o takim stopniowaniu. I chodzi mi o to, żeby to teraz położyć na jakąś tablicę suchościeralną w ten sposób. No i tutaj sobie dziecko będzie wypisywało na przykład niski, niższy, najniższy, yy, słodki, słodszy, najsłodszy i tak dalej. I ostatnią rzeczą, jaką mam przy przymiotniku, a nie, nie ostatnią. Tutaj właśnie mam te wyrazy, tutaj mam te przymiotniki do stopniowania, czyli możemy je układać czy to tutaj, słodki, słodszy, najsłodszy, czy na tych stopniach, jak to woli. Ale i też mam e, trochę trudniejsze zadania. Tutaj je przykleiłam na takich e, karteczkach samoprzylepnych. Tutaj mamy takie zadanie. Mamy zielone kwiatki, tak? Zielone kwiatki. Trzeba określić liczbę i rodzaj. E, jest tutaj podany przymiotnik i rzeczownik, żeby za pomocą tego rzeczownika dziecko wiedziało, jaki jest rodzaj. No bo zielone to może być rodzaj nijaki i to może być też rodzaj niemęskoosobowy. Dlatego tu są kwiatki, żeby dziecko wiedziało, że to jest liczba mnoga, a więc zielone kwiatki to będzie rodzaj yy, niemęskoosobowy, liczba mnoga. Yy, I tyle, tak? Bo trzeba określić rodzaj i liczbę. No właśnie, no, no to mamy. I takich zadań mamy troszeczkę więcej. I to są tak zwane te trudniejsze zadania.
Czas na czasownik. Mamy czasownik. Ok, a więc czasownik, gdzie mamy... Pierwsza rzecz do czasownika to jest taki śmieszny telefon wycięty, zabawkowy iPhone, znaczy to chodzi, no nie zabawkowy, tylko chodzi o to, żeby dzieci rozbawić tym iPhone'em. No i właśnie chciałam pokazać, że czasownik to jest taka, yy, taki ktoś ciekawski, tutaj odpowiedź czytam. No po prostu chodzi o to, żeby dziecko skojarzyło sobie ten czasownik, który cały czas pyta, co robisz, co robisz, co robisz. Myślę, że każdy ma jakiegoś takiego kolegę, który często pyta, co robisz, co robisz, co robisz, czyli na przykład kończy, na przykład spała, na przykład śpi, na przykład ma, na przykład jest, bo to też taki czasownik nieoczywisty, na przykład szuka i tak dalej. Czyli widzimy, że tu są po prostu czasowniki w różnych osobach, w różnych czasach i właśnie zaraz do tego dojdziemy. I właśnie na końcu mamy mm, symbol czasownika, czyli to po prostu może w ten sposób leżeć i dziecko sobie może podnosić i czytać. Ok, kończy, spała, spada, spada, czyli teraz spada. Czasownik odmienia się oczywiście przez osoby i narysowałam takie też rysunki, które mają pokazać, że ja, ty, on, ona, ono i tak dalej, i tak dalej. I tutaj mamy o, w takim pudełeczku właśnie osoby, czyli tak jak tutaj mamy my, ale też mamy czasowniki już odmienione. Więc tutaj dziecko, chyba mamy tutaj dwa czasowniki odmienione, więc sobie dziecko układa w odpowiednich miejscach. Najpierw układa ja, ty, on, ona, ono, my, wy, oni, one e, i później dokłada odpowiednie czasowniki, więc tutaj mamy osoby. Tutaj zrobiłam coś takiego na czasy, e, w taki sposób, żeby to sobie położyć i te czasowniki sobie właśnie tutaj podzielić, tak, że kończy to jest czas teraźniejszy, bo teraz kończy, ale spała to czas przeszły. Ale wiadomo, że mogę też to położyć na tablicy suchościeralnej i tutaj dziecko może pisać. E, na przykład odmieniamy czasownik mm, spać w pierwszej osobie liczby pojedynczej, czyli ja. Ja spałam, ja śpię, ja będę spała. No i mamy to. Mamy też tryby, czasownik ma też tryby. A tutaj na przykład Kuba wyniósłby śmieci i z tymi, o tutaj, a tutaj Kuba z kolei wynosi, no więc po prostu dzielimy i później możemy dziecku powiedzieć, jak dziecko podzieli na trzy części, o jaki tryb tutaj chodziło. Czyli mamy Kuba wynosi śmieci, Kuba wyniósłby śmieci i Kuba wynieś śmieci.
Jeśli dziecko samo najpierw podzieli na, jeśli dziecko najpierw samo sklasyfikuje określone e, komunikaty i dowie się, jak ta jedna kategoria się nazywa, tak? Czyli że to jest na przykład tryb przypuszczający, to istnieje o wiele większe prawdopodobieństwo, że po prostu dziecko to zapamięta. No i też ważna informacja, że czasownik z do nie mówi no, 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 stop. Czasownik z nie piszemy oddzielnie i sobie dziecko ma zapamiętać właśnie, że czasownik takie coś robił do nie. Czyli czerwony e, aż ze złości mówi nie, dlatego czasownik piszemy oddzielnie. No i oczywiście mam też trudniejsze zadania, na przykład odmień czasownik pisać w czasie teraźniejszym przez wszystkie osoby i tak dalej, i tak dalej. Aha, i tu jeszcze rodzaje, proszę bardzo, rodzaje. I tutaj mamy rodzaje i właśnie czasowniki, tak żeby je odpowiednio podzielić.